Paweł, przegrywamy dzisiaj z Sokołem Kleczew jeden do dwa. Jakie wrażenia po tym spotkaniu tak na gorąco?
No wiedzieliśmy, że na pewno Sokół jest bardzo wymagającym przeciwnikiem, że mają bardzo silny zespół. No i cóż, znowu stracimy bramki z dwóch identycznych praktycznie sytuacji, tak samo jak w Świeciu. No i boli tylko to, że wygrywamy znowu i dostajemy pierwszą bramkę i po prostu no, nie potrafimy się z tego podnieść. No trudno się mówi. No, musimy teraz wygrać z Tarnowią znowu, żeby, żeby była jakaś przyjemność z tej gry.
Nie zdobywamy w ogóle punktów na, na wyjazdach. Czym to może być spowodowane? U siebie gramy jak z nut, a na wyjazdach ciągle zero punktów.
Nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Po prostu indywidualne błędy decydują o tym, czy wygramy mecz, czy go zremisujemy. No akurat tak się zdarzyło, że no, że popełniliśmy ich zbyt dużo, no i po prostu te strzały, które oddali goście, no to no po prostu za, zaskoczyłem.
Ciebie ta porażka też troszkę indywidualnie boli, bo wybroniłeś dzisiaj wiele no, trudnych strzałów do, do obronienia, a mimo to no, wracasz jakby z, wracasz przegrany, tak? Jak cały zespół.
No tak, zgadza się, zgadza się. Najbardziej boli to, że po prostu tracimy dużo bardzo bramek na wyjazdach, po błędach indywidualnych, no i co za tym idzie, no też jakby ktoś popatrzył, jakie wyniki zdobywa Unia Swarzędz, no to złapie się za głowę, bo są w ogóle nieadekwatne do naszej gry.